Siemanero, witamy przy niedzieli z Marcinem.
Siema.
I dzisiaj prezentacja dla pani, która napisała komentarz. Zawracanie z wykorzystaniem biegu wstecznego, także zrobimy w kilku miejscach. Także patrzcie uważnie, uczcie się od najlepszych. Ogarniamy temaciki?
Ogarniamy.
Druga jazda Marcina, ale dobry chłopina. Dobra, na tej drodze zrobimy zawracanie z wykorzystaniem biegu wstecznego. I teraz tak, zrobimy to w ten sposób, że my sobie dawaj tutaj yy, wjedziemy przodem w lewo w ten wjazd, czyli kliknij w lewo kierunkowskaz. Tego musimy puścić, to niech, niech on spokojnie przejedzie. Czyli my tak zrobimy, że my przodem sobie wjedziemy tam, w tamten wjazd, tak? I tyłem wyjedziemy później w prawo. Będzie kilka prezentacji, także już widzisz, że jest wolne, to lecisz i wjeżdżamy szeroko przy prawej. Czyli pilnujemy się prawej, dokręcaj już, kręć. Ustawiamy się przy prawej tutaj. Dobra, stop. No i teraz co? Do tyłu będziemy wyjeżdżać w prawo, żeby zawrócić. Czyli tutaj, tak jak po łuku, pilnujemy po prostu krawędzi jezdni. Widać ten krawężnik? Widać, co nie?
Mhm.
No to dawaj. Oczywiście upewniaj się, jeszcze spokojnie, że z tym dokręcaniem my nie musimy być jakoś bardzo blisko. Także jedziemy, pilnujemy tego krawężnika i zerkasz, tak, ale zerknij też przez tylną szybę tam, zobacz, czy tam nic nie jedzie, nie?
Ja sobie patrzę na lusterko.
Odbij, odbij troszkę. I teraz dokręć w prawo, dokręć w prawo. No i pilnujemy krawędzi. No i dobra, i stop. Jest?
Mhm.
No i żeby zawrócić, no to co, teraz jedynka i ruszamy. Proste?
Jedynka.
I lecimy. I teraz wykonamy zawracanie z cofaniem. Tu będziemy wjeżdżać tyłem. Koło tego drzewa jest wjazd, widzisz?
Mhm.
No to co, kierunkowskaz prawy, że się tu zatrzymujemy, zatrzymujemy się przy prawej, tak? Stop. I co, zachowujemy szczególną, ogarniamy, że jest bezpiecznie, tak? Musi być wolne. I się obracamy. Teraz za tym fotelem u mnie, tak? Jedziemy, patrzymy, czyli się obróciliśmy. Boczny, tylny, boczna tylna szyba prawa. Jak będziemy drzewo widzieć, to nakręcamy na maksa w prawo. Jest, zawijamy. I przerzucamy się tu na lusterko, tak? I teraz kontrolujemy tutaj tą prawą stronę. Widać, że tu wchodzi. Patrzymy tam w lewe lusterko, czy wchodzi, tak? Wchodzi.
Mhm.
No to dobra. Jak będzie równo, wyprostuj i wjedź sobie głębiej. I wjeżdżamy głębiej, żebyśmy nie wystawali. Dobra. Ok. No i co? I wyjeżdżamy teraz w lewo, bo mieliśmy zawrócić. No dobra, upewniliśmy się, tak? Jest bezpiecznie. No to dawaj, wyjeżdżamy i od razu do omijania, czyli na ten lewy pas. Gdyby coś tutaj jechało, no to wiadomo, że byśmy musieli teraz tutaj uciec na ten prawy, no ale jak nic nie jedzie, no to kontynuujemy jazdę.
No to tu będziemy cisnąć w lewo, czyli chcemy jechać na stację. O, pozdrawiamy tu koleżankę. Chcemy jechać na stację benzynową. No ale jedziemy i na, na przykład coś nam się tu pomyliło i wjechaliśmy nie na stację, tylko tam do przodu. No i teraz jedziemy i będziemy tutaj zawracać z wykorzystaniem biegu wstecznego. No przed tym autem spróbujemy, czyli tak. Czyli tu zrobimy trzy zmiany kierunku jazdy. Tak? Czyli zrobimy, wiadomo co, w lewo do przodu, do tyłu w prawo i do przodu w lewo. I blisko tego auta, żebyśmy tutaj mieli więcej miejsca, nie? Czyli już jest kierunkowskaz, tak? Jeszcze kawałeczek podjedź. Dobra, i teraz na maksa w lewo, tak? Dojeżdżamy tutaj do krawężnika. Dobra, teraz co? Do tyłu w prawo. Musimy dać kierunkowskaz w prawo jeszcze. Czyli nakręcamy na maksa kierownicę w prawo. Zawijaj, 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 tak. Gościu nam podjechał, no ale patrzymy tam do tyłu, żeby nie palnąć w ten krawężnik. Tam w lewo lusterko, podjeżdżaj, podjeżdżaj, tak. Dobra, wyrobimy się już, no to co? Cyk, na maksa kierownicę i wyjeżdżamy. No i zrobiliśmy zawracanie na jezdni z wykorzystaniem biegu wstecznego. W ten sposób też można. I dawaj w prawo na tą stację teraz, ja tak pojedziemy. Dobra, teraz zrobimy zawracanie z wykorzystaniem infrastruktury drogowej. Tu wjedziemy tyłem w ten wjazd. Czyli znowu podjeżdżamy do przodu, sygnalizujemy już prawym kierunkowskazem, przytulamy się do prawej, tak. Dobra. I teraz tak. Wsteczny, upewnienie się o możliwości jazdy, czyli rozglądamy się dokładnie i poczekaj jeszcze. I teraz my będziemy się teraz mocno skupiali tutaj na, na lusterku prawym, będziemy pilnować tego krawężnika. Później jak się obrócimy, bo my znamy to miejsce, tam jest takie tutaj akurat yy, pole wyznaczone, taka linia jest tutaj z tyłu. No to też dobrze by było, żebyśmy, jak chcemy wjechać głębiej, żebyśmy minęli tą linię i tam dalej się ustawili. Także na, zaraz to pokażemy tutaj. To co? Damy radę? Czyli pilnujemy tego krawężnika, już sobie kręć, żeby się nie oddalać. Spokojnie, nie za blisko, nie za blisko. Odbij troszkę w lewo, odbij w lewo, bo się, bo się przytulasz, widzisz? Odbij w lewo jeszcze. I tu już widzisz tą linię i tam się kierujemy, żeby za tą linią tam zajechać. Czyli jak się zbliżymy, to dokręć w prawo teraz mocno, żebyśmy byli tutaj za tą linią, nie? No tak, i starczy, starczy już. No i co? Wjechaliśmy tyłem i co? Wyjedziemy sobie Wyjedziemy sobie przodem w lewo.
Przodem.
Także patrzymy, rozglądamy się cały czas. No i znowu od razu do omijania, czyli jak jest lewy pas wolny, to wbijamy się tutaj śmiało. Śmiało do dwudziestu na godzinę, nie? <laughs> I lecimy. I patrzymy, szukamy zagrożenia, bo jakby coś jechało z przeciwka, to byśmy się schowali.
No dobra, teraz zrobimy zawracanie z wykorzystaniem biegu wstecznego, ale wykorzystamy miejsce parkingowe. Wjedziemy między dwa czerwone, czyli przodem wjedziemy w lewo, tyłem wyjedziemy w prawo, tak? Czyli świadome wiemy, że jak będziemy zawracać, no zawijaj, zawijaj, będziemy, staramy się jechać właśnie po zewnętrznej, żeby sobie nie utrudniać. Tak, ustawiamy równo już git, pięknie, no i co? Do tyłu w prawo, myślimy o tym, żeby przodem nie zaryć też. Ogarniamy tak, tutaj już fajnie Marcin patrzy, uważaj z tym kręceniem. Ogarniamy wszędzie, cały czas patrzymy. Kierunek jak się wyłączył, to co? To trzeba powtórzyć. Dobra, no i kontynuujemy, tak? No i git. I teraz uciekamy już do przodu. No i zawijaj. No i miód malina. Zawrócone. Ok, to teraz zrobimy zawracanie z wykorzystaniem miejsca parkingowego, z wykorzystaniem biegu wstecznego, to będzie zawracanie, czyli w tym momencie wykorzystamy wjazd już tutaj, wjedziemy tyłem między te dwa srebrne autka. Podjeżdżamy do przodu stosunkowo dalej, ze dwa samochody zawsze do przodu, dobra. No i co? Upewniamy się o możliwości jazdy. To już Marcin włączył bieg wsteczny. No dobra, upewniliśmy się, no to teraz się obracamy i znowu za tym moim fotelem, czyli yy, prawe boczna, prawa boczna szyba. Jedziemy i patrzymy. Za tym pierwszym srebrnym będziemy zawijać, czyli jak już stosunkowo wcześnie będziemy kręcić, jak już ten początek tego auta zobaczymy jego tą przednią lampę, no to wtedy zaczynamy manewrować. Jest? No to zawijamy w prawo. No i teraz co? Przerzucamy się na lusterko, kontynuujemy. Jedziemy, tak? I pilnujemy tej odległości. Tutaj mamy kierownicę w ręce, jakby było blisko, odbić sobie troszkę w prawo. No jedziemy. Jak już wejdzie nam ten, ten tyłek, to dokręcamy w prawo. Tu jest już bezpiecznie. Przerzucamy się na, na to lusterko lewe. Widać, że wejdzie, tak? No i teraz jak będzie równo, to będziemy prostować. Także jak będzie równo, to Marcin wyprostuje kierownicę i wjedziemy do środka. No jeszcze kawałeczek wjedź. I mamy wykonać manewr zawracana, zawracania, więc wyjeżdżamy, wiadomo, że w lewo. Czyli włącz sobie do przodu. Widać, że patrzy tutaj wyraźnie, tak? Jest git. O, pozdrawiamy Marcinka, który też nie próżnuje. I lecimy. Podsumowanie, yy, czyli prezentowaliśmy z Marcinem zawracanie z wykorzystaniem biegu wstecznego. Yy, można robić to na wiele sposobów. Zawracać z wykorzystaniem miejsca parkingowego, z wykorzystaniem bramy, zatoczki, podjazdów i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że miejsce do zawracania wyznacza egzaminator. Yy, Marcin na drugiej lekcji temaciki ogarnia. Bardzo ważny element, żebyście wy jako kursanci, żebyście dbali o to, żeby, żeby jak najwięcej manewrować i żeby być przygotowanym do egzaminu.
Także życzymy z Marcinem y, szerokości dla wszystkich kursantów i nie tylko. Także kogoś pozdrawiamy jeszcze dodatkowo, panisko.
Pozdrawiamy chłopaków z Discorda.
Pozdrawiamy chłopaków, Piona, nauka jazdy Czubocha. Wszystkiego dobrego.